Dla mnie bycie chrześcijaninem to jest życie Bogiem i życie swoimi obowiązkami. I to, co odkrywam na moich studiach najbardziej, to jest to, że chrześcijanin to nie jest człowiek sukcesu, że chrześcijanin to jest człowiek dobrze przeżytej porażki. I to jest naturalne, że w naszym życiu i w moim życiu są wzloty i upadki, że niektóre rzeczy wychodzą mi lepiej, niektóre rzeczy wychodzą mi gorzej. I ogromnie ważnym dla mnie jest to, że poprzez porażkę Bóg uczy mnie tak naprawdę przeżywania pokory, tego, że to wszystko od Niego zależy i że ja nie muszę być najlepsza, że ja nie muszę wszystkiego robić najlepiej na świecie, ale też Jezus uczy mnie tego, że, że ja mogę zwyciężać i też to zwycięstwo właśnie, kiedy jest też dobrze przeżywane, kiedy On mnie tego uczy, tak naprawdę jest taką wielką wiernością, taką wielką wdzięcznością, że to właśnie wszystko od Niego zależy i to wszystko jest jakby od Niego. I właśnie to jest dla mnie chyba naj, najważniejsze na moich studiach, że Pan Bóg uczy mnie tego, jak być pierwszą, ale też tego, jak być ostatnią.